Dzień dobry. Dziś taki mały filmik porównawczy. Mamy tutaj dwie CHR-ki. Ta jest CHR-ką pluginem, a ta jest CHR-ką zwykłą hybrydą. Silniki są te same, dwulitrowe, tyle że ta ma jeszcze dodatkowo baterię, a ta ma tylko baterię tą małą trakcyjną hybrydową. Różnic jest multum, głównie jest to wykonanie podłogi i właśnie dlatego zdecydowałem się Wam to pokazywać. Przez chwilę nie było pokazywane nic, no bo ileż można, chciałbym powiedzieć, pracować, ale tak naprawdę ileż można pokazywać Toyota RAV4. Zresztą o Toyocie RAV4 jeszcze będzie, bo tam będzie jeszcze o czym opowiadać. Ale dzisiaj będzie o Toyocie C-HR. To są te najnowsze CHR-ki, które teraz się pojawiły już na drogach od jakiegoś roku, które już trochę jeżdżą. Zacznijmy może od tej pluginowej. Ona już jest trochę przygotowana ze względu na to, że właściciel też mechanikuje, więc zrobił sobie już zaciski hamulcowe. Aczkolwiek no my mamy jeszcze zrobić zwrotnicę, żeby trochę tak wyglądały bardziej jak te zaciski, a mniej jak to, co mamy teraz. Tylne osłony tarcz też już są wylakierowane. Dostaliśmy je w pakiecie do zamontowania. W związku z czym no, trochę już to było porozbierane, ale też właśnie właściciel posmarował sobie część śrub w zawieszeniu, żeby to się dało kiedyś tam jakoś rozkręcić. Naszym zadaniem jest dokończenie tego, czyli też wysmarowanie śrub za to w tylnym zawieszeniu. No a poza tym to umycie i opaćkanie tego woskiem, żeby to jakkolwiek chciało jeździć. Co z ciekawostek, no plugin, jak to plugin, ma bardzo rozbudowany układ klimatyzacji, bo tam pompa ciepła, różne takie cuda. Zobaczcie, całe nadkole tutaj jest zajęte rzeczami, których w zwykłej wersji nie ma. Dzięki temu też zbiorniczek od spryskiwaczy jest przeniesiony na lewą stronę, podczas gdy wersja zwykła ma z prawej. To Wam zaraz jeszcze pokażę. No, układ napędowy jest praktycznie taki sam w jednym i w drugim.
Tyle, że właśnie w pluginie tu mamy baterię, wydech jest poprowadzony prawą stroną nadwozia, zaraz pod wiązką hybrydową. Tutaj idzie wiązka wysokiego napięcia, tu macie osłonę termiczną i pod nią zaraz jest wydech. Z tego powodu też samochód ma zupełnie inną płytę podłogową niż wersja, nie powiem konwencjonalna, ale powiem hybrydowa, bo popatrzcie, gdzie są podłużnice. Między nimi jest wydech i bardzo duża bateria. Gabarytowo no prawie taka jak w Rawce plug-in, czy tam w NX 450H. Co ciekawe, bateria jest klejona tam czarnym klejem, tu jest klejona pomarańczowym, <laughs> także wygląda to bardzo wesoło. My tak czy inaczej będziemy tutaj robić coś po swojemu, no bo klima, chłodzenie baterii układem klimatyzacji, tak samo jak w Rawkach. Piękne aluminiowe elementy w miejscu, w którym, no cóż, trochę będzie słono. Tam takie piękne zakucie jak na gniazdach, w Rawce też to musimy wywoskować, żeby to się nie zaczęło sypać zbyt szybko. No i chyba tyle tak zgrubnie. Duży zbiornik tutaj za baterią, przynajmniej duży wizualnie, nie wiem jak pojemnościowo. To jest jego osłona, on jest tam pod spodem, to jest z wierzchu, to jest tylko osłona tego zbiornika. Zawieszenie tylne standardowe, takie powiedzmy korolowo-rawkowe, żadnych tutaj fajerwerków nie ma, masy nałożone tak po toyotowemu. No, nadkola, golizna, jeśli chodzi tutaj o progi, no to są masą zrobione i przepylone tym lakierem, którym jest przepylona cała reszta. Aczkolwiek z tym przepyleniem to możecie sobie na drzwiach zobaczyć właśnie, jak jest przepylone, że dolna część drzwi to będzie praktycznie kilkadziesiąt mikronów, ale bardziej takie 20-30 niż 120. No tu są te domalowywane takie czarne wstawki. To jest wszystko na ostro lakierowane. Normalny rant tutaj czuć pod palcem. Nikt się już nie bawi w takie lakierowanie, żeby to zrobić bazą przed klarem, tylko po prostu jest to lakierowane na żywca, jedno na drugie. No takie mamy czasy, nic na to nie poradzimy. Możemy się cieszyć, że w ogóle jeszcze lakierują, bo zaraz się okaże, że Unia zabroni lakierować i wszystkie auta będą albo w KTL-u, albo w ogóle w żywej stali, żeby szybciej się zbiodegradowały, żeby szybciej mogli nam nakazać kupno nowych.
Co ciekawe, a raczej co mnie zaciekawiło w tych autach, to układ hamulcowy. Gabarytowo jest to Camry. Nie mierzyłem jeszcze tej tarczy, ale ma co najmniej 320 mm, więc zakładam, że nie wynaleziono tutaj koła od nowa i ta tarcza jest po prostu standardową kamrową obecnie tarczą 328 na 28, więc bardzo fajny układ hamulcowy jak na takie nieduże auto. Co jeszcze z ciekawostek, to myślę, że na etapie rozbiórki i jakichś tam prac przy tym aucie troszkę nas zaskoczyły anteny schowane pod nakładkami na drzwiach. Rozbierając drzwi zastanawiałem się, co oni tutaj za przelotkę zrobili, że tam 4 przewody wychodzą, czy chyba 5 przewodów wychodzi przez tą przelotkę na zewnątrz. No teraz już wiem, że są tutaj podwójne anteny. Jedna jest od tego, żeby samochód wiedział, że do niego podchodzicie z kluczem, żeby łaskawie was wpuścił. Druga jeszcze nie sprawdziłem od czego, postaram się doczytać. Co tu będziemy robić? No, tu będziemy robić wosk akurat na tym samochodzie. Tutaj tak fajnie są masy nałożone, jeszcze Wam to może przybliżę. Tu jest kratka wentylacyjna, tam przez nią widać subwoofer, także no nie wiem za bardzo co o tym twierdzić, ale skoro sobie tak producent wymyślił, no to zapewne tak musi być. Przejdźmy może teraz do tego drugiego, skoro już wersję pluginową mamy omówioną. Pokażę Wam, czym ona się różni od tej, którą mamy tutaj. To jest wersja zwykła, dwulitrowa, hybrydowa. Chyba jest jeszcze 1.8, jeśli dobrze widziałem w cennikach, ale nie wiem, czy to są cenniki z tego roku, czy z zeszłego. W każdym razie no te dwa są dwulitrowe. Tutaj mamy tak, tylne zawieszenie jest inne ze względu na to, że to jest wersja 4x4. Co ciekawe, dało się zrobić złącze tego napędu z plastiku. Ja spróbuję Wam to tu przybliżyć. Czyli jednak dało się to zalać w plastiku. Nie trzeba robić takiego wynalazku jak w Rawce czy w NX-ach, żeby to jakkolwiek działało. Więc oni potrafią, tylko nie w każdym modelu im się chce. Podłoga. Zobaczcie, tu jest wszystko to samo, ale ta podłużnica tutaj jest taka stricte korolowa. Na tym aucie widać, że to jest podwozie z Corolli.
Na tamtym aucie widać, że to jest C-HR plug-in. Te podłużnice tu są poprowadzone daleko od progu, wydech idzie środkiem, tak jak w Corolkach czy w Yariskach. Dopiero tutaj przechodzi bokiem obok zbiornika. Wiązka też idzie po wewnętrznej stronie podłużnicy, a nie po zewnętrznej. No i zawieszenie przednie to już jest wszystko to samo. Jedynie co to właśnie, o, tu mamy zbiorniczek spryskiwaczy. Z lewej strony nie mamy nic, także dość jest ta pluginowa wersja pozmieniana względem wersji zwykłej, hybrydowej. Tutaj też będziemy robić wosk. Tyle, że tutaj jeszcze jakieś masy, chyba na nadkolach. Muszę popatrzeć, co tam mamy zapisane. W każdym razie obydwa samochody są do wywoskowania i w obydwu będziemy się starać to zrobić najlepiej, jak potrafimy. Tu mamy jeszcze hak zamontowany, więc będzie trzeba też ten hak jakoś tam wywoskować już po demontażu zderzaka. I co ciekawe, wydech w wersji zwykłej hybrydowej jest pryśnięty przez producenta na czarno. Wydech w wersji pluginowej nie jest pryśnięty przez producenta na czarno. I teraz się zastanawiam, o co tu tak naprawdę chodzi, bo te samochody są odebrane na przestrzeni miesiąca, więc generalnie wszystko jest to samo. Może się okazać, że zeszły nawet z jednej taśmy w fabryce w tym samym czasie. Nie wiem za bardzo, co tu się stało, że właśnie jeden wydech jest wylakierowany, drugi nie jest wylakierowany. No bo cała reszta to wiadomo, no kwestia wersji. Tam jeszcze, o, może wam pokażę, nad tylnym zawieszeniem jest pochłaniacz par paliwa. W tej wersji jest zabudowany tutaj właśnie nad tylnym zawieszeniem, podczas gdy w tej drugiej wersji nie wiem jeszcze gdzie jest, będę się musiał rozejrzeć, aczkolwiek wydaje mi się, że będzie zintegrowany ze zbiornikiem albo gdzieś schowany tam właśnie nad nim. Będziemy to demontować, to się rozejrzymy. Na razie go tu nie widzę. Na pewno go nad tylnym zawieszeniem nie ma, ze względu na to, że tu jest tylny napęd i jest to naprawdę bardzo ciasno wszystko upakowane, tutaj na milimetry dosłownie do tylnego zawieszenia. Przejdziemy jeszcze zaraz pod maskę, a raczej pod maski tych samochodów. Pokażę Wam parę różnic, jak to wygląda od góry pod maską. No a tymczasem opuszczamy, żeby się tam dostać. Później sobie to jeszcze będziemy rozbierać. Ja się postaram to zdokumentować na równi, jako że te auta są robione równolegle.
I zobaczymy, jak nam się będzie przy tym pracować, czy ta wersja pluginowa będzie aż tak mocno uciążliwa, na jaką wygląda, czy jednak wersja hybrydowa będzie równie trudna. No nie mieliśmy tego jeszcze nie robiliśmy takich samochodów. Tu mamy drzwi już porobione, też żeśmy je wygłuszali, bo tak trochę puszką po piwie zalatywały i to nie zapachowo. Także możecie się trochę śmiać z tej puszki po piwie, ale tutaj absolutnie żadnego wygłuszenia w tym samochodzie nie ma. Mogę Wam pokazać, jakie jest wygłuszenie w boczku. To jest boczek przednich drzwi z tego samochodu. Są trzy takie gąbki naklejone tutaj. Może nawet nie do końca naklejone, bo jeszcze ich nie dokleili. Na tym się wygłuszenia w tym samochodzie kończą. Także opuszczamy. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda pod maską, a potem myjemy to, bo miało być czyste, nowe, piękne, a przyjechało tak trochę jak po Dakarze. Co jeszcze może odnośnie klapy. Na pierwszy rzut oka klapa wygląda na plastikową. Po ściągnięciu z niej plastikowych nakładek okazuje się, że jest stalowa. Dlaczego ją zabezpieczamy? Spływ z tylnej szyby jest pod właśnie tą nakładkę z lampą tutaj u góry i potem to wszystko sobie płynie po tej tylnej klapie i spływa gdzieś tam na dół. Wydaje mi się, że rozsądnie będzie to zabezpieczyć, tak samo jak zabezpieczamy drzwi pod nakładkami, żeby coś tam później nie kwitło. Teraz opuszczamy, przechodzimy pod maskę i zobaczymy, co się tam w którym czai. No to jesteśmy pod maską, wersja zwykła, hybrydowa, silnik dwulitrowy. No trochę tu jest jeszcze w miarę luźno. Kielichy wyglądają tak, jak wyglądają. Tutaj jest bardzo dużo miejsca do błotnika. Pokażę Wam jeszcze, jakie gąbki oni tutaj wstawiają. No niestety te gąbki to stąd wylecą szybciej, niż oni je zamontowali. Przykro mi, akustyka raczej na drugim miejscu. Będziemy to jakoś tam demontować. No cóż, no silnik dwulitrowy, tyle. Taki jaki jest teraz podstawowy. W Rawce już go nie ma, no to teraz dołożyli mu hybrydę i jest w CHR-kach, czy tam w Corollach. Komplikacja systemu odrobinę mniejsza niż w pluginie, przynajmniej tak na pierwszy rzut oka. Przejdźmy teraz do plugina, to Wam pokażę, jak to wygląda tutaj. No silnik tak naprawdę ten sam, taki sam, niczym się nie różniący, ale właśnie kwestia całego tego zamieszania z klimatyzacją, z pompą ciepła, Zawory, zaworki, dodatkowe rurki. Powiem szczerze, że to jest taki miszmasz, że jak już kiedyś obiecałem sobie, że ja to zgłębię, że ja sobie wezmę do tego schematy, całą serwisówkę, będę patrzył i czytał, który czujnik do czego, który zaworek do czego, który jakaś tam rurka co robi i dlaczego ich tutaj jest tyle. Szczerze mówiąc, odpuściłem, zanim my to będziemy serwisować, to mam nadzieję, że znajdę na to czas. No, a znając toyotowe układy klimatyzacji, to tak naprawdę nie będą wymagać tego serwisu, tylko okresowo trzeba będzie dopełnić czynnik. Zresztą w pluginach chyba jest rozpisane nawet w serwisówkach, że co 2 lata obowiązkowo, nie wiem czy wymiana, czy sprawdzenie i uzupełnienie czynnika ze względu na chłodzenie baterii, ale coś Wam pokażę, bo to jest ten nowy czynnik, który już od 2017 roku jest w samochodach, czyli macie 1,5 kilo gazu w układzie. W normalnej wersji jest po normalnemu i to dość po nowoczesnemu. Proszę uprzejmie, 470 gramów tego samego czynnika. Ja nie mówię, że to wszystko zaraz zejdzie, ucieknie, bo toyotowe klimy są znane z tego, że i po 20 latach są szczelne i nic się im nie dzieje. Aczkolwiek no, skraplacze niestety już nie są takie, jak bywały kiedyś, że w zeszłym roku wymieniałem właśnie w jednym z samochodów 30-letni skraplacz, który został wymieniony profilaktycznie, bo klimatyzacji się absolutnie nic nie działo i nie było jakiejś nieszczelności, nie było żadnych wycieków. Ale no dla świętego spokoju, jako że lata mamy coraz bardziej gorące, no to już tak dobrze nie będzie. Aczkolwiek no 3 razy więcej gazu w pluginie niż w zwykłej wersji hybrydowej. Jeszcze może tak nadwoziowo, ponieważ no to auto jedno i drugie jest w PPF-ie, tyle że to jest w PPF-ie matowym, takim satynowym, to jest w PPF-ie błyszczącym. Bardziej kwestia tego, że całe auto jest jednak stalowe. Wszystkie elementy tutaj są ze stali. A mówię o tym dlatego, że jak tak podotykałem, to poprzyglądałem się temu, to początkowo mi się wydawało, że właśnie tylna klapa jest plastikowa, że tam błotniki z przodu są plastikowe. Niestety nic takiego nie ma tutaj miejsca. No to jeszcze raz C-HR zwykła hybrydowa, C-HR pluginowa. Może tak, żeby na pewno było widać, że jest pluginowa, to tutaj ma miejsce, żeby się załadować prądem.
Będziemy coś tutaj robić. Spróbuję Wam to na bieżąco też przybliżać. Jeszcze myślę, że tu jakieś filmiki nakręcimy z tych samochodów. Chciałem je porównać. Fajnie, że się udało właśnie zgrać terminy, że się udało jeden i drugi postawić obok siebie bezpośrednio, żeby można było zrobić takie no całkiem bezpośrednie porównanie, no bo jednak bliźniaczki, ale nie do końca syjamskie, są takie same, a zupełnie różne. Którego wybrać? Nie wiem tak naprawdę. Gdyby plug-in był w wersji 4x4, chyba bym bardziej rozważył plugina. No ale że zwykła hybryda jest 4x4, to gdybym miał do wyboru, to podejrzewam, że to, aczkolwiek no raczej nie byłby to w ogóle mój wybór, jeśli chodzi o wybór samochodu. Tyle na razie, bierzemy się do dalszej pracy. Jak będziemy mieli to na jakimś bardziej zaawansowanym etapie, to jeszcze coś Wam tutaj dokręcę.